Witam w kolejnym odcinku Coohom bez tajemnic. Dzisiaj chcę poruszyć temat, problematykę tworzenia dwóch uchwytów na jednym froncie. Czasami ze względu na szerokość szuflady bądź po prostu ze względu na design potrzebujemy mieć na jednej szufladzie dwa uchwyty na końcach. I dzisiaj chcę pokazać, jak coś takiego uzyskać w Coohom w meblach parametrycznych. Najpierw muszę wejść w edycję szafek kuchennych. Mogę to zrobić tutaj za pomocą skrótu dostosuj lub klasycznie wchodząc przez bibliotekę parametryczną oraz kuchnia i łazienka. Muszę wejść w konkretną szafkę, którą chcę edytować i muszę wkliknąć się w front. Teraz, kiedy mam zaznaczoną tą pojedynczą szufladę, przechodzę sobie do zakładki tutaj zmiana stylu i schodzę do części uchwyty. Przesuwam sobie ten uchwyt, który już mam, na bok oraz zwiększam odległość od krawędzi na przykład do stu milimetrów. Tak, żeby wyglądało to korzystnie na moim, na mojej szufladzie. I teraz w sytuacji, kiedy już nie mam uchwytu na środku, mogę tutaj wykorzystać funkcję utwórz. I dodaję w taki sposób nowy uchwyt. Otwiera mi się tutaj lista dodaj uchwyt i muszę sobie znaleźć taki sam rodzaj. Tutaj mamy nazwę na dole, także posługując się tą nazwą wyszukuję w bibliotece i dodał mi się na środku kolejny uchwyt. Przez to, że jest ten uchwyt na środku, to on na nie bardzo będzie chciał dodać kolejny. Tak, tutaj widzę na rozwijanej liście, że są ich dwa. I teraz dodałam kolejny i, i nie dodał się jakby na liście kolejny. Podmienił się ten, który jest na środku. Także, żeby dodać kolejny, musimy najpierw przesunąć ten, który znajduje się centralnie, ponieważ to jest domyślna pozycja uchwytu. I teraz jestem w edycji Long Handle, czyli to był nasz ten pierwotny domyślny. Przełączam się tutaj na Handle dwadzieścia siedem. Tutaj widzę, że pozycja jest na środku, także przesuwam do boku i odsuwam sto milimetrów od krawędzi. I mam dwa uchwyty na jednej szufladzie.
Możemy sobie skopiować samą funkcję dwóch uchwytów, same, jednak ustawienie jest czymś indywidualnym, także to po chwili musimy naprawić. I tak mi się ustawiły moje uchwyty. Teraz wystarczy, że wejdę i ustawię w odpowiednim miejscu mój uchwyt. Nie muszę już dodawać tego uchwytu po raz kolejny. Nie, nadal ten, tylko zmieniamy pozycję. Przeklikuję każdą z tych szuflad, żeby ustawić je prawidłowo. Jednak tak jak widać, zajmuje to już znacznie mniej czasu niż pierwotnie e, trzeba było poświęcić na dodawanie, dodanie nowego uchwytu. Kopiuję sobie i na ostatnią szufladę przerzucam podwójny uchwyt i ustawiam. To by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, w jakich projektach przydała Wam się ta opcja.